Walec i Populus, a także Siemper i Moździerz. Dyktando online.
Yo. Yo, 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 yo.
Je, je, je.
Yo, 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 yo! Twoja suka ciągnie, kurwa, mówię, ciągnij szmatko, bo robię wszystko pod moje dyktando. Yo, i to jest proste, wchodzę pod pętlę, dupla twojej panna otwarte, nie jak uzamknięte.
Dobra, jadę teraz was dwa tłuki. Przegracie, bo nauczyciel dyktuje wam warunki. Dobra, wiesz o co chodzi, ty wsiurze. Spalę was chmur, kurwa, jak dyktando w chmurze.
Yo, ej, rzucam sobie wersji, jak ten chudy debil wygląda, kurwa, jak Dundersztyc. Yo, i cisnę tutaj ziomek, wchodzę w macie przepierdolone.
Ej, kurwa, nigdy nie byłem w wojsku, stary, a dziś muszę opierdolić dwa suchary. Yo, rozpierdoli was karzeł, kurwa, ustawcie się, szmaty w szeregu zbiórka.
dziesięć.
Ej, suchary, kurwa, jesteśmy godni, przecież oni nie jedli nic od trzech tygodni.
Czas! Leci odpowiedź Siemper i Moździerz.
Gadka jest niezła.
Yo, raz, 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 raz.
Mamy nowy temat, siedem cudów świata.
Yo, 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 yo. Yo, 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 yo.
Proxima, nie śpimy!
Robisz wszystko na moje dyktando, siadasz na chuju i tańczysz diktango. Ale zajebiście na kutasie, w której masz dyktando klasie?
Byłeś w Egipcie, tak pocisnę. Miałeś własną piramidę w piździe. Kurwa, yo, wchodzę w beat, a ten drugi, co to kurwa, Sfinks?
Chyba mam kurwa zwidy, wisisz mi jak ogrody Semiramidy. Ja pierdolę, składam słowa, na czym polega twoja piramida finansowa?
Gram na sztosach, kutas taki długi jak kolos Urodosa. Kurwa, yo, lecę sobie dalej.
Dziesięć!
Co ty mówisz mi tu, jebany karakanie?
Jo, składam takie słowa, kolos na glinowych nogach, tak naprawdę to skonstruuję, a melinium tego nie pomalujesz.
Poszło! Dzięki, dzięki, dzięki! Sztywny Kamil N T P i Jawulon, a także M C Puchman i pan Michał.
Żadnych braw Proxima, jebiemy te kurwy od razu, hałas!
Nie grasz, nie wygrasz! czterdzieści pięć!
Zaczynaj, Elana!
Yo. Wow, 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 wow. Sztywny wali w żyłę, co dają, bo jest pedałem, a Bookman w żyłę wali tylko smalec. Jadę kolego, tak wygląda kryzys wieku średniego.
Lecę na tej bity! Czy oni grają, czy wygrają, nie robi to różnicy!
Lecę tutaj sobie dalej! Ty przegrałeś, a ty przejebałeś!
Yo, ja gram, jestem mocny, to jest team, kurwa, przed zawałowcy! Jadę, kurwa, z bitą, ty walczysz nie z nami, lecz z cukrzycą!
Dobra, lecę teraz na pętlach! O, on się zaraz będzie tak rozkręcał!
dziesięć.
I lecę dalej! Też umiem się kurwa rozkręcać pedale!
Czas! Dzięki, dzięki, dzięki!
Yo.
Leci odpowiedź M C Puckman i pan Michał. Bad Trip po oranżadzie. Zdarza się i tak. czterdzieści pięć.
Pukuś wali smalec i to będzie faktem. Lepiej wali smalec niż swoją matkę! I wyjebane! Pokaż, Pukuś, że jesteś panem!
A na tą walkę nie jestem gotowy! Jezus, kurwa, ze świadkiem Jehowym! Yo, yo, yo! Ale wam zazdroszczę, kurwa, w tym czasie! Po piętnastu latach Flint z Białasem!
Yo, yo! Yo, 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 yo! Tu jest Flint, a ja mam niezłą bekę! Jak Bośniak, kurwo, dostaniesz lepę! To jest piękne!
dziesięć.
Pukuś, powiedz więcej!
A twoją matkę pan Michał pierdolił i tak powstałeś!
Dzięki, dzięki, dzięki.
Yo, yo!
Czasami mniej znaczy więcej. Leci odpowiedź.
Yo, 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 yo!
Oj, bałem się, w którą stronę to zmierza. Eee, a, sorry, to nie odpowiedź. Dziękujemy, bierzemy na scenę kolejnych zawodników. Łapa Żółtak, Ciepson, Floki. Łapa i Żółtak w temacie Sodoma i Gomora czterdzieści pięć na temat.
Te mikrofony. Siemano Warszawa!
Jo.
Woo! Ej! Yo!
Jo.
Ej, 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 ej! Sodoma i Gomora jedziemy w tym finale! Szkoda, że po tych kurwach nic nie zostanie i to jest proste! Jadę teraz, synku! Będzie zostanie ci odbudowanie wizerunku!
Dobra, dobra, dobra. Jo, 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 jo. Jo, dokładnie jaka kurwa Sodoma i Gomora. Z wygraną się najeramy i zostanie hasz komora. A wy stoicie jak z chujem w dupie dziewczynki i widzę, że nie tylko bitwa razem, ale też walentynki.
Yo! Yo!
Jo.
Ej! Żółta łapa! Żółta łapa! Nie wiesz, to przypierdoli! Żółta łapa!
dziesięć.
Jo.
Dobra, możecie już spierdalać! Walisz drinki z kumplem i się walicie po jajach!
Hej, a z Milem...
Taka zabawa! For fun! Czysto! Betfan, obstawiam!
Leci odpowiedź. Temat to zwołanie zgromadzenia.
Yo, okej. Dobra, dobra.
Ciepson i Floki czterdzieści pięć.
Po nas nic nie zostanie, jadę tu do bitu. Po nas zostanie wam kurwa sperma na ryju. I to jest tak, bijam tutaj, to na spontanie to jest kurwa niezłe zwołanie.
Yo. A jak wpadam, to dobrze na membranie. Zgromadzenie to gangbang u twojej starej. I to jest tak, lecę cioto, wyrucham ją w wannie razem z Belmondo.
To jest tak, to jest niezła rozkmina. Mam pytanie, kto w tym związku kogo zapina? I to jest tak, kto kogo zapina? Do trójkątu sobie wzięli kurwa murzyna.
Yo, jakie walentynki, powiem to dziś, z twoją starą chodzę do kina, ale nigdy nie na film. I to jest tak, lecę w pętli, nagrałem z nią kurwa sex education.
Dziesięć.
To jest tak, to jest gadka fajna, to jest zgromadzenie zespołu Downa i to jest tak, bijam tutaj, jadę sobie ziomek, ale już chyba tej bitwy jest koniec.
Po, po. Poszło! Mamy pierwszy temat, wakacje na wsi. Szuty i kuki w temacie wakacje na wsi czterdzieści pięć sekund.
Yo, yo.
Yo!
Zacznę, patrz, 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 tak, patrz, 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 patrz.
Yo, ty zaczynasz?
Ej, dupka twojej panny, powiem ci, że klasa. Zabukowałem termin dla swego kutasa, kurwa mać. Wzięła kutasów tuzin, tak się nazywa kurewskie all inclusive.
Yo, pamiętniki z wakacji, ten typ lubił cipkę lizać babci. Ej, to jest raper grupy R W O. Stary, w ciebie ją wyjebane, ziomek.
Hej, wiesz jak powstała ta gruba pała? Zjarany ją i wyruchał fornala. Yo, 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 yo! I to jest proste, masz taki ryj pizdo, wypierdalaj grać do wiejskiego disco!
Dziesięć.
R W O to raper doskonały, rymy, wersy, opierdalanie pały. Ty i jeszcze jedno, dawaj.
Yo, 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 yo! Jedna rzecz, twój stary, ty kurwo pusta, nie ma wakacji, to się nazywa przepustka!
Czas. Poszło! Leci szybka odpowiedź, Gruby Lwo i Tarnoś.
Yo, yo, yo! Siema Proxima!
Temat to wizyta kontrolna, lecimy!
Yo, dobra, dobra. Otóż ciśnie mi ten kawałek cwela z nosem i przeoranym i Jaś Kapela! Yo! Powiem ci ziomuś, masz wydarte pod nosem od mefedronu!
Dobra, cisz te szmaty, wizyta u kontrola? Nie, na parafii. I to jest tak, szuty, fiuty, dzisiaj was wyrucha, kurwa biskupin.
Yo, yo, yo! Gruby melanż w Proximie, ja wpadam na kminie. Powiem tutaj o rodzinie, yo, ten spadam na kminki, macie gruby melanż, ale w domu rodzinnym.
Dobra, yo, jadę zioma, to dwie pizdy, wizyta u ginekologa. I to jest tak, powiem na membranach, wizyta była kurwa zdiagnozowana.
Dziesięć. I czas!
Dobra, dobra.
Dzięki serdeczne. Okej. Syn młynarza i syn wędkarza, a także Barti i Jaskier.
Siemano Bydgoszcz!
Barti i Jaskier, jesteście tutaj?
Dobra, są, zapraszamy na scenę. Dziwna to była piątka, ale słuchajcie, mam tema- pilot do tematów. Syn młynarza i syn wędkarza, czterdzieści pięć sekund na temat. Bajka jak za starych czasów. Let's go!
Tak. Wracam po pięciu latach na cypherach, a dostaję pedała, czarnucha i D J-a.
Yo, yo! Ale hałas za pisankę, Murzyn już z podłogi zęby zbiera. Bajka jak za starych czasów. Spokojnie, jakoś sprowadzę to do Hitlera.
Moja prababcia pracowała w lodziarni i robiła loda Hitlerowi. Myślicie, że jakikolwiek wasz punchline mnie dzisiaj zaboli?
dziesięć.
Kojarzycie przymówienie szydercy, jadę z gejem. Jego koniec jak e, miejsce zerowe w funkcji homograficznej, bo nie istnieje.
Czas!
Ej, ej, ej! Syn wędkarza, co ty robisz, ćwoku?
Oblałem gacie, jak edzio na obloku!
Pu, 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 pu! Leci odpowiedź Barti i Jaskiera, ich temat to skoszona trawa!
Raz, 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 raz. Raz, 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 raz. Bajka, jak za starych czasów, stara mynarza w morzu kutasów, yo! Hakuna mutata, twoja dupa uszata, moja dupa cycata!
I to jest opcja sprośna, kurwa uszata, jak ty dziwko wyrosłaś! Jestem w szoku, dziewiąty miesiąc ciąży, szkoda, że od roku.
Wchodzimy i jedziemy na pletów, kto wygra, chłopcy z bloków czy gwiazdy internetu, yo! Jadę i nara, wypierdalać chłopaczki w kominiarach!
A ty susz te gacie, mam dobrą sprawę, bo zaraz dla niego będziesz kosił trawę. Dobra, padam, głupi leszczu, kosisz trawę częściej niż cygan na osiedlu.
Bum, jak wchodzę, to jadę se z chillem, skoszona jest trawa, skoszone debile, yo!
dziesięć!
I jadę se tak, znowu Jaskrus wchodzi jak Virgil van Dijk!
Po, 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 poszło!
A wy nie stawiajcie na was, powiem bez wały, ważne, że ich panny nam stawiają pały.
Tak jest!
A na koniec, żeby się nikt nie wjebał w kursy. Laureaci W B W Awards to jebane kurwy!
No tak, dzięki, że powiedziałeś, stary, o W B W Awards jeszcze powiemy parę słów za chwilę. Natomiast teraz na scenę zapraszamy P M i Patrol, a także Miniox i Mytkens. Pierwszy temat to kalesony taktyczne czterdzieści pięć.
Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Jaka taktyka? Wchodzę, jego dupa to szmata. Z nami na chacie to raczej tiki-taka.
Yo, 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 yo. No i to jest proste, kalesony rozjebie te cioty. To są kalesony, to są jajognioty.
Ej, a wy te kurwy znacie, popatrzyli na nas i taktycznie obsrali gacie. Yo, wiedzą wszystkie ziomy, taka dziewczynka niech założy kalesony.
Zamykam mordy, w łóżku z twoją panną jestem rozgrywającym. Wchodzę z wynikiem, on jest obrońcą, a ja jestem napastnikiem.
Ej, pojebało ci się coś, znów ochroniarz, wypierdalaj, ochraniać klub.
Dziesięć!
Yo, dokładnie, ja mam tutaj gadkę, ale masz fajną pedalską czapkę.
Poszło! Dzięki panowie, lecimy z odpowiedzią P M Patrol, a temat to znani belgijscy królowie, którzy kolonizowali Kongo. Pozdro młynarz.
Co? Raz. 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 Jacy królowie, ja rzucam wersy, w jego gaciach Henryk maleńki pierwszy, kurwa! Tak to tu wygląda, wpadam teraz, zamykam wam morda.
Myśleli, że są dobrzy, chcą pokazać klasę. Są tak kurwa cięcy, przebijam ich kutasem, prawda? Potem krzyczę, Patryk, patrz jakich kurew mam śmieszny szaszłyk!
Belgia napastnik, powiem ci łaku, a twoja skuteczność gorsza od Lukaku. Kurwa, yo, jadę na rapie, możesz murzynie spierdalać na ławę.
Yo, kopnąłbym cię w jaja, lecz z tym się liczę, że zostałby mój but w twojej cipie, yo!
Dziesięć!
I co najlepsze, ten ma trzy jaja, synku, a dlaczego? Bo się chuj nie wykluł!
Nasz temat? Cisnę tych gości, pizdę twojej matki skolonizowałem w całości, kurwa, ej!
Dzięki! Poszło!
Jeszcze mówię, mówisz do mnie, że jestem ochroniarzem, wiesz, chronię przed takimi kurwami więcej!
Yachu oraz Manu, a także S L i cztery. Yachu i Manu, wasz temat to creme de la creme, czterdzieści pięć na temat.
Wow, wow. Wow.
Yo!
Patrzcie, jak wyglądają dwa jebane żule. Z jego kutasa spijałeś creme brûlée. To jest proste. Wow, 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 wow. A patrzcie, jak wygląda ta jebana rura. Z tą stuleją nie zdejmie kaptura.
Yo, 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 yo! Creme de la creme, twoja panna to jebana dziwka, ona w burdelu śmietanka towarzyska! Powiem cepie, twoja dupeczka w Paryżu opierdala bagietę!
Fajna dwójeczka jest bajla Ela. Cwel wziął S L-a, S L wziął Cwela. Jebane śmiecie, siedzieć i wie kurwa pedały pasujecie.
Ej, ty masz rację, to będą trupy, dlatego cwel drugiemu wejdzie do dupy!
dziesięć.
Tu nie ma zwały, a nie, tak chyba się poznali.
I teraz przejebiecie, wiecie czemu?
Poszło!
Bo kurwa nie ma kremu.
Dobra, słuchajcie, dziękujemy wam.
Yo, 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 yo! Dobra, dawaj tego Majka, kurwo, co nie twoje! Jeszcze raz cyganie, to ci ręce upierdolę! Ja tu wpadam tak, kolego, jak tam kurwa podróż Zakopanego!
Jaki napletek, polecę lekko! Co tu robisz tą małą stulejką? Dobra, wpadam sobie tu na temat i rozpierdalam ich, kurwa, siema!
Jebany cygan, kurwa, wchodzę na bitach, to małą kurwę też zajebał, ale z okna życia! Kurwa, yo! Kurwa tyle! Wchodzę, kurwa, zawsze mam tu skille!
Ej, fajnie wjechali, polecę lekko! O kurwa, cygan zajebał dziecko! Ty, skąd on się tutaj wziął? Takich małp nie ma, kurwa, nawet w zoo!
Dziesięć.
Ja pierdolę, jadę ziom, takich zwierząt to nawet nie ma w wrocławskim zoo! Ja pierdolę, kurwa, jadę na razie! Macie paszę, pizdy i wpierdalajcie!
Co tam pierdolisz, mały tłuku? Nie słyszę cię! Metr czterdzieści w kapeluszu!
Poszło!
No i poszło, no i kurwa możecie mi obciągnąć.
Emil i Adam W P Z. No i super. Dobra, słuchajcie, Felix i Pozor lecą na temat, a temat ten to wielka siła, to wielka odpowiedzialność.
Raz, dwa, raz.
Fuck no.
Siema Proxima! Yo, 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 yo. Widzicie ten temat? Nic dwa razy się nie zdarza. Powiedział Emil, jak założył kominiarę młynarza. Kurwa! Lecę z gadką! Ty kurwo, podrabianko!
Patrzę na te dwie jebane zdziry, myślałem, że Uszata i Danuta już walczyły. Ej, dokładnie, to jest wała. Chyba młynarz dzisiaj wyruchał pana Michała.
Yo, wygrać dzisiaj nam się odważy. Przedstawiam wam wszystkim, to wasi starzy, kurwa! Cisnę siema, to wasi starzy po wyjściu z więzienia.
Przedstawiamy wam, to wasi starzy, co miają obspermione kalesony na twarzy, kurwa. Yo, lecę, sprawdźmy, zajebisty śmiecie jebany macie outfit.
Dziesięć.
Fajna kominiarka, wyglądasz na ciotę. Troszeczkę mordą wyglądasz jak popek. Czasem mówią ci, że nie masz rady, akcję.
Poszło!
I kurwa mają rację.
Adam W P Z to jebany debil, Popek wyruchał psa i tak powstał Emil.
Ciągle im mało.
Jo.
Słuchajcie, leci odpowiedź od Emila i Adama W P Z.
Okej. Yo. Yo. Siemano Kraków, wszyscy ręce w dupę!
Dajcie swoje łapy, to jest ostatnie wejście preeliminacji!
O, zacznę, zacznę! Zacznę, zacznę, okej. Okay. Sorry.
Temat ukryte znaczenie.
Okej, okej, dobra. Wezmę telefon, bo muszę panczy rzucić botaniczne. Okej.
Obstawiłem zakład, jestem kurwa na fide, ale pod inną ksywką, do czego dążę? Nic mi nie udowodnicie, BETFAN, dawaj pieniądze!
Yo.
Zajebisty temat, zajebista szczepka, zajebisty prezydent, dwudziestopięciolecia Żydów! Żartowałem, wyrzucał kurwa go na śmiecia!
Yo, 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 yo. Misiu, weź się tak nie spinaj i trochę odpocznij, to jest syn młynarza na miarę naszych możliwości. Yo, pozor, yo, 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 yo. Yo, pozor z twoimi wersami to chuj tam, ale uważaj, w tłumie gdzieś tam widziałem wujka.
W B W od zawsze jebało ścierwem! Zarzuty W B W! Czemu Ponton nie wszedł na backstage? Ale ogólnie lepiej bawić się
Dziesięć.
Yo.
pontonem, niż na backstage wchodzić z kondomem!
Yo, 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 yo. Idźcie się wyspowiadać do księdza Koziołka, a ja w tym czasie pierdolnę fikołka.
Dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, panowie, resztę sobie przeczytacie w kolejnej fazie. My w ten sposób kończymy preeliminację. Ej, Proxima, zróbcie hałas dla wszystkich, którzy wystąpili!